Dziesiąta trzydzieści osiem.
Widzowie, bo jest taki temat, że motopasterka czeka dzisiaj. Kameraman. <laughs> No i trzeba się jakoś przygotować. Ale wydechy ty. Rury. Ruraski.
Jaka felga, ty.
Widzę, myjemy kółeczko. Patrzcie, jakie czyste. A.
Ale się błyszczy. O kurwa. O to właśnie chodzi w całym tym. Żeby zęby nie wyleciały. Ale agresywny samochód. Umył. Umył samochód. Hondę. Ale jej dał miodu, kurwa. Tak super wyjebał.
Widzowie, parking na milimetry.
O, to jest kurwa.
Jest całkiem sporo ludzi.
No. Ale ma spoiler na kabel. My wiecie od końca, tylko że tu miejsca nie, nie będzie miejsca dla ciebie.
I co ty kurwa z zegarkiem gadasz?
Ten plac.
Ty many z zegarkiem gada.
Many z zegarkiem gada.
Na Łasztownię wieci, jedź prawie do końca parkingu.
Cześć widzowie, jest generalnie Wigilia. Weź nagraj tam dźwigozaury, to będzie ciekawsze w chuj.
O, no.
Ale ja chcę zobaczyć, jak Passat jeden dziewięć strzela taką marchewę. Jak dzisiaj nie zobaczę, to znaczy, że zmarnowałem paliwo.
To prawda. Musi dzisiaj coś się dziać. Bo co to za...
Dzisiaj coś, najlepiej jakby jakiś projekcik dzisiaj wybuchł ogólnie, bo to by było najciekawsze.
No właśnie, tyle lawet przyjechało.
Ale tam pokaż, tam jest kurwa B M W z syndykacik.
No, człowieku. No temat jest taki, że żeby film był ciekawy, to musi się coś dziać. Jak się będzie coś dziać, to wam to pokażemy.
Gówno pokażemy, bo się nic nie dzieje. Podoba mi się ponton, tam pokaż ponton, bo jest zajebisty.
O, jest petarda. Widać. Jesteśmy w Szczecinie i mamy tyle śniegu, że aż trzeba pływać na materacach tu.
Widzowie, chcecie szokobonsa?
Chocobons. Tutaj mamy
Fajny stęsik.
O! O G.
Świąteczny potwór we mnie budzi się raz na dekadę. Wiem, wiem, ziomuś, to rzadko słyszę, jak narzekacie, więc wstadzie raźnie, nie jestem tu dziś sam, to słoń Dio, Dity, suko, jaraj się jak Kurdystan, chuj siekiera ci.
Napisy. Kurwa. Muszą mi grać, jak ja będę gadał.
Jakie ładne ma. Mamy przystrojone lampkami z Elkrzyna za pięć złotych.
Black it out. Black it out. To jest najlepsza stylowa na świecie.
O. <laughs>
T cztery na T pięć. Ty, ale mogłem przyjechać z Skodą starego. To by robiło większą furorę tutaj. Byśmy na szybkości zagrali program z chomiku i myślę, że by najlepiej działało.
Skodunia.
Stacja odleciała. Słuchajcie, patrzcie. Niby nowe, nowe B M W, a już gruz. To gdzie, gdzie, gdzie masz Kacpra i tego drugiego?
Tam.
B M W-szka fajne napisane.
Są krwią. Poza tym, że zamiast śniegu pada deszcz i jest jakieś dziesięć stopni na zewnątrz, to w sumie jest spoko.
Klapie mi się w kurwie. Tutaj audiczka fajna, to pokażę.
O, ładnie przystrojona audiczka. Super jest. Widzicie to, widzowie?
Chcecie, chcecie słodycza?
Jak coś, to tutaj macie adres Adasia i on, on wam rozda, jak przyjedziecie do niego.
Weź daj jakiś taki kurwa...
Roku.
Michał w tym roku przypierdolił Gwiazdę Śmierci do samochodu.
Ale mam czapkę jeszcze. I tam też. No. Chodźcie, widzowie.
Czekaj.
No widzowie. No to na Sylwestra nagramy coś.
Na Sylwestra puszczamy ten baterię z Fabii. Zdar.
Chodź, pokażemy, jak Berliner wygląda.
No ale... Nie dajcie się zwieść, że to jest jakiś kurwa Berliner. Weź daj latarkę.
B M W. B M W.
Czemu on ma kurwa odbyt?
Jest.
Siema. Patrzcie, jakiś czas temu upadł mi wydech i musiałem go przymocować jakoś tak dziwnie. O, rozładował mi się telefon. No to chuj widzowie.
To ja wam pokażę.
Dzień dobry.
Patrzcie, widzowie. R. Co ty masz, Type R?
Nie, ale tutaj tak śmiesznie stoi, bo tutaj macie wycięcie, a tutaj dopiero jest wydech.
Git.
Yy, generalnie zimowy wojownik teraz się odpalił, ale na wakacje to zrobię.
To chodź, pokaż mój wydech jest.
Obiecuję.
A Michał akurat fajnie zrobił, bo on ma pospawany.
Nie mam pospawanego.
A na co masz?
Na z- złączkę taką na dwie śruby.
No ja też mam taką złączkę na dwie śruby, a ty co myślałeś, że ja będę spało to gówno?
O. Ja mam komin potężny.
Ocencie u mnie.
No.
A ty masz fajny, bo ty masz tak po rajdowemu.
Po rajdowemu ja mam.
Patrzcie. Bo on ma jak w Fieście tej starszej.
No jest. Człowiek. Jest karbon.
Żeby lżejszy był,
Karbon.
Karbon.
bo widzowie, jak się auto, jak się samochód okleja w karbon, to auto lżejsze się robi.
A ty, ja mam pytanie.
No.
Tobie nie łupie w środku tak, że nie jesteś w stanie tego wytrzymać?
Nie.
Zależy.
Ale nie, ja mi chodzi tak z wyciszeniem w środku tego samochodu.
A. A, że chodzi o silnik.
Tragedia.
Tra- no w sensie tragedia, ale i tak i, ale idzie, idzie wytrzymać, czy...
Na motorowerze jest ciszej. Tak, ale musisz yy, głośno gadać.
No u mnie też.
Mogę go odpalić, to sobie siądziemy.
Ale nie, to bardziej podczas jazdy chodzi.
No, no.
No to co, pokazuję.
Nie, no jest hałas straszny.
Nie, po, pogazować to nic, nic nie daje, to najlepiej się jedzie, bo to jest wtedy opór.
Tak.
No czekaj, bo ja to nagrywamy.
Co powiesz o dzisiejszym dniu?
No generalnie myślałem, że trochę więcej będzie się działo. No ale że się nie działo za wiele, no to jedziemy na chatę. I, i w sumie co widzieliście, to widzieliście. No, właśnie się GoPro wyłączył.
GoPro z gościu.
GoProsowi zimno było i stwierdził, że baterię se całą zeżre.
Zimno mu. A my sobie jedziemy ogółem.
Co wam po mogę po a, co mogę wam powiedzieć? Za dużo się nie działo. Nuda trochę. W poprzednich latach było trochę lepiej. I, i no, dużo policji, ale to akurat się spodziewałem. Nie wiem, jakoś tak ani me, ani B.
Łe, łe, łe.
Łe, łe, łe.
<laughs> Bęk.
Było, było spoko, ale nie było co robić. O! I, i to będzie bardzo dobre podsumowanie tego wideo.
Prawda. I tak kończymy to wideo.
Tak.